Były trzy rzędy ziemlanek. Nasza była chyba druga albo trzecia od góry, od wodokaczki, czyli od wodociągów. W środkowym rzędzie. No, ziemlanka to wyglądała w ten sposób, że była wykopany dół, wstawione okno, drzwi i przykryte to wszystko darnią. I był jeszcze piec w dodatku, komin. Ściany tej ziemlanki to nie były wyłożone żadnymi deskami, nic, tylko była goła ziemia. Posadzka też była goła ziemia. No ja spałem przeważnie jako małe dziecko to na tym piecu, bo był piec dosyć taki duży. No, ojciec spał i rodzina na takich pryczach też pod ścianą, no to była wilgoć straszna. Najgorzej, co sobie przypominam, to było przeżyć zimę. A szczególnie jak był buran, czyli burza śnieżna, to wtedy buran zasypywał ziemlankę z kominem, z dachem, z drzwiami, ze wszystkim. I w domu było ciemno. Do pracy nikt nie chodził, bo można było po prostu zostać zasypany całkowicie w śniegu. Kto szedł gdzieś daleko, to nie trafił drogi i zamarzł w śniegu. Co jeszcze matka też raz zamarzała właśnie po takiej, wracała z takiej wyprawy po żywność, żeby gdzieś coś dostać od ludzi. A śnieg był bardzo głęboki, duży i po prostu w te nogi się zapadały i już nie mogła ujść i się przewróciła i byłaby zamarzła tam. Tylko było takie szczęście, że jakiś chłopak wyszedł z domu, żeby się załatwić, bo przeważnie ubikacji w ziemlance ani w domu nie było, tylko się wychodziło na zewnątrz. I on wyszedł i zobaczył, że się kobieta przewróciła. Ten czas zawołał swojego ojca i ojciec przyszedł i uratował matkę wtedy. Pamiętam też, jak zawsze to jest świekłosowchoz, czyli uprawa buraków cukrowych. To był głównym takim jakby
Produktem.
produktem tego sowchozu. Lato krótkie, jesieni nie było, tylko od razu zima, więc buraki były pozbierane, wykopane, oczyszczone na kubki, ale nie było czym zwieźć. A więc te Buraki cukrowe na tych kubkach pozostawały przez zimę do lata.
Вот здесь.
I dzięki nim też żeśmy przeżyli, bo w zimie pod osłoną nocy szło się z workiem i tam, gdzie lis zaczął kopać troszeczkę w śniegu, bo śniegu było bardzo dużo, całą zimę pada, a nic się nie topi. Także kubkę tych buraków znaleźć to też była sztuka, ale te lisy nam pomagały. A więc przynosiło się w worku te buraki zmarznięte i do pieca wypieczone i się jadło. Ale też nie wolno było ich brać, jak znaleźli 5 buraków, 5 lat więzienia. I do Polski więcej się nie przyjechało. Kto był karany, nie miał powrotu do Polski.
Właściwie straciliśmy już nadzieję, że odnajdziemy obóz Jużny. Jednak w opowiadaniach spotykanych po drodze Rosjan powtarzały się dwie nazwy: Zawadzkoje i Kuliczje. Postanowiliśmy mimo wszystko pojechać jeszcze i tam. Wypróbowanym sposobem wypytywaliśmy ludzi przy wiejskich sklepach, czy znają kogoś, kto wie coś o zesłańcach z Polski. We wsi Kuliczje dopisało nam szczęście. Ludzie opowiadali o jakimś polskim krzyżu w tajdze. Powiedzieli, że wie, gdzie to jest stary drwal Michaił Słukin. Odnaleźliśmy Michaiła. Stary drwal zgodził się pojechać z nami i pokazać nam w tajdze to miejsce.
Вот сюда? Но это южная и называется, да? Ну. Боязно.
Чтобы мы не вернулись пешком.
<laughs>
Кто-то проезжал тут. А вот сейчас она вот рядом сейчас.
Как бы нам тут на что-нибудь. О, флажок видать.
Jest, jest polski krzyż, udało nam się, znaleźliśmy go.
Cmentarz był pod górką, a tu były tory kolejowe i tu były baraki, były baraki, były stolówki, były wszystko i ten cmentarz był z boku. A z krzyżem to na tartaku chłopy kloca przepuścili na kantówkę w czterech tego i z kantówki taki zrobili. Ja wiem, kubkę ziemi wysypali, położyli ten krzyż, ogrodzili i gwoździami poprzybijane żerdzie, po dwie żerdzie, po dwie żerdzie, od słupka do słupka, od słupka do słupka. I to nie był duży cmentarz. Było czysto, wykoszone, trawy nie było, nie było nic wyplewione, drzewa nie było wyrębane, ogrodzone, obite żerdziami w kolo i to wszystko. Ogrodzenie robili w kolo swojego grobu, sztachety porobili, bo to można było w tartaku ludzie robili, to sobie można było wyciąć żerdzia, wyciąć tego, plotki porobili. W Jużny to tak samo, było kupę baraków, ziemianków w lesie nie było, były baraki i w tych barakach mieszkali takie, znaczy pojedyncze, a rodziny to przeważnie już w domkach. A dużo ruskich tam też było. I to było już jak mała wioska.
Czy była ciężka praca w samym lesie, jak żeście pracowali, nie? Na początku.
No wiesz, ciężka latem i zimą. Zimą. W głęboki śnieg. Trzeba było sobie tunele odkopać. Odkopać sosnę i odkopać ścieżki. I tęsknili, ale co to było mówić do kogo? To było wygnanie i koniec, w tych lagrach. Tak jak we więzieniu w tym w lesie było.
Zima, śnieg straszny, w lesie ciężka praca. Głód i tęsknota bardzo nas przygniata. Tyfus okrutny wśród ludzi się szerzy, co dzień to więcej pod sosnami leży. O Matko nasza, zlituj się nad nami, nad polską ziemią i jej wygnańcami. Powróć nas, powróć do ziemi ojczystej, Królowo Polski, Panienko przeczysta.
60 lat.
На 60 лет, на я, на 60 лет.
60 lat znowu.
Ай.
Tak zarośnięty cmentarz.
Polski krzyż.
Widzisz?
Po górku, na którym jest stary polski cmentarz.
Na tym pagórku. Widzisz, jak zarósł?
Niesamowite. No ty rzeczywiście.
Widzisz?
Z miast kresowych wschodnich osad i wsi, szkół, urzędów i kamienic i chat, myśmy znów do niepodległej szli, jak z zaboru sprzed 20 lat. Bo od września, od 17 dłuższą drogą znów szedł każdy z nas. Przez lód spod bieguna północnego, przez Łubiankę, przez katyński las. Na nieludzkiej ziemi znowu polski flag wyznaczyły bezimienne krzyże. Nie zatrzymał nas czerwony kat, bo przed nami Polska coraz bliżej. I myśmy szli i szli dziesiątkowani, choć zdradą pragnął nas podzielić wróg. I przez Ludową przeszliśmy niepokonani, aż wolną Polskę raczył wrócić Bóg. I myśmy szli i szli dziesiątkowani, choć zdradą pragnął nas podzielić wróg. I przez Ludową przeszliśmy niepokonani, aż wolną Polskę raczył wrócić Bóg.